Z nami jest Jakub Marszałkowski z Politechniki Poznańskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy, no już prawie zjazd twórców gier, kolejna edycja dobiega końca. Targi PGA dobiegają końca. Kolejny raz pojawiliście się właśnie na targach PGA. I jak porównasz tę edycję do poprzedniej, jak zainteresowanie i jak to generalnie wypadło?
Czy dokładne liczbowe porównanie będzie możliwe dopiero za kilka dni? Zbieramy statystyki, staramy się liczyć na przykład liczbę uczestników na wszystkich prelekcjach, także to będziemy wiedzieć dokładniej, ale tak na rzut oka wygląda to całkiem dobrze. Oczywiście dzisiaj niedziela jest trochę spokojniejsza niż wczorajsza sobota i u nas, i na PGA jest mniejszy tłum, ale większość wystąpień nadal wygląda dobrze. Z drugiej strony też uważamy, że nawet jeżeli na prelekcję przyszło 20 osób, to jednak 20 osób było tym zainteresowanych i taką prelekcję i tak pewnie warto było mieć. Oczywiście są takie, na które przyszło 200, no tam te sale największe są ponad 300 osób i były prawie pełne, a więc tak szacowałbym, że po 200 osób potrafiło na prelekcjach także być, no to jest rezultat wtedy już bardzo, bardzo dobry. I od tej strony jesteśmy z tego zadowoleni.
No właśnie, jakie prelekcje cieszyły się największym zainteresowaniem wśród odwiedzających?
No dzisiaj show oczywiście zrobił SOS, bo on robi standardowo show i tym, co mówi, i tym, jak mówi. Wczoraj ludzie z polskich firm byli dobrze przyjęci z Farm 51, z 11 Bit Studios. Część gości zagranicznych była też bardzo ciepło przyjęta dużą liczbą słuchaczy. Panele, zwłaszcza z ich udziałem, cieszyły się dużym zainteresowaniem, także to też dosyć fajnie wyszło.
Czyli wszystko poszło zgodnie planem, tak jak było zaplanowane, czy jakieś tam były mniejsze lub większe perturbacje?
Nie no, perturbacje zawsze są. Pytanie jest tylko, czy te perturbacje są widoczne dla naszych odbiorców, tak? Bo jeżeli wiemy o perturbacji tylko my i udało się jej zażegnać, jakoś rozwiązać i tak dalej, no to znaczy, że jest ogarnięte. Jeżeli jest ona kłopotliwa dla uczestników, no to wtedy gorzej. Myślę, że dla kłopotliwych dla uczestników jakoś szczególnie nie było i od tej strony jest nieźle dzięki tutaj pracy zespołu, a mamy dość silny zespół w tym roku, grupa organizatorów z Wydziału Informatyki Politechniki Poznańskiej, do tego wolontariusze i z Politechniki Poznańskiej, i z innych poznańskich uczelni. Wsparli nas też wolontariusze i z Bydgoszczy, z Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego, i z Uniwersytetu Jagiellońskiego, także taki nam wyszedł trochę kosmopolityczny ten tegoroczny zjazd. Tych wolontariuszy jest tu sporo więcej i oni też chyba są wszyscy zadowoleni, także to też może dobrze świadczy o imprezie.
I kolejne zjazdy twórców gier właśnie przy takich większych imprezach, czy tutaj też w Poznaniu?
No, to się będziemy musieli zastanowić za parę dni, czy ponownie ten zjazd mamy siłę zrobić, bo to jest duży wysiłek organizacyjny dla nas wszystkich, może w jakiejś minimalnie innej formule, ale myślę, że to połączenie go z PGA jest dosyć unikatowe, bo konferencji projektowania gier w kraju kilka jest, tak, i tylko zjazd ma tą możliwość bycia połączonym z PGA i chyba akurat to warto ciągnąć. Czyli pytanie jest na przykład, jak pewne inne elementy może jak inaczej rozwiązać, bo jesteśmy trochę tym zmęczeni w tej chwili, tak, jak zawsze na koniec imprezy, za 2 tygodnie może już zmęczenie pójdzie, a my będziemy hura, robimy następne ZTG. To trzeba się spokojnie zastanowić. O jeszcze jednej atrakcji koniecznie muszę powiedzieć, ona jeszcze trwa. Game Jam mamy pierwszy raz na zjeździe twórców gier. Siedzą ludzie tutaj 2 piętra wyżej i jeszcze swoje gry właśnie szlifują, pucują, polerują, bo o 16 będą je po 48 godzinach pracy prezentować. No i to też jest ciekawe, jaką grę na przykład da się wytworzyć w 48 godzin. Z drugiej strony to, co jest ważne i ciekawe w tym Game Jamie, to to, że te wszystkie gry będą dostępne. Jest zrobiona akcja charytatywna na platformie Wspieram To, można tam tą zbiórkę wesprzeć, już nawet złotóweczką, za złotóweczkę już wszystkie gry stworzone na Game Jamie będą dla takiego wspierającego dostępne. Chyba 4 gry ostatecznie ujrzą światło dzienne. Ale są tam też wyższe progi w ramach tej zbiórki, można dostać na przykład kody wszystkich gier, żeby sobie zobaczyć, jak to jest napisane w środku, więc może też fajna opcja do nauki i tworzenia gier. No i przede wszystkim cel tej zbiórki, zbiórka jest charytatywna, ze zbiórki zostanie zorganizowana impreza integracyjna z grami planszowymi dla wychowanków ośrodka dla dzieci niesłyszących i niedosłyszących w Poznaniu. Także też wydaje mi się, że fajna rzecz. Ta zbiórka już tam trwa, można ją znaleźć na Wspieram, to idzie dość dobrze, a więc jest na stronie głównej. Zachęcamy do udziału w niej również.
No to teraz w takim razie na koniec powiedz ostatecznie, jak oceniasz tę edycję. No właściwie tyle, jakieś słowa na zakończenie.
Ja oceniam ją bardzo dobrze. Myślę, że jest to warte powtórzenia i na pewno będziemy to bardzo poważnie rozważać, skąd wziąć siły na kolejną edycję. Myślę, że wszyscy będą zadowoleni, jeżeli ona się pojawi.
Dobra, to dziękuję Tobie bardzo serdecznie za rozmowę. Rozmawiał z nami Jakub Marszałkowski z Politechniki Poznańskiej.